Dobra. E, sorry, że tak długo to trwało, ale już jestem. Dobra. To teraz jakieś pączki albo coś. Jakieś. Wiecie, bo ja tak się stresuję, że, że mi to... Że jeszcze mi nie wystarczy na podwórko, bo ja muszę jeszcze podwórko zrobić. To. Coś takiego, nie wiem co to. No i już kurde, co się dzieje z tym? Hmm. Dobra, tu ma być to. Ja muszę skończyć ten domek, bo ja się cykam. Bo ja się cykam trochę, że tego nie zdążę. Bo ja bym chciała zrobić tak hop siup i tyle. Żeby bym miała to z głowy. <clears throat> Ale jak już powiedziałam, to, to co się wydarzyło na prawdziwo. Serio, nie kłamię. Nie kłamię. Naprawdę nie kłamię, serio. Bo to, to, to jest mi trochę przykro. Mi jest trochę przykro, że to tak się już się już usunęło. I co tu do tej mini lodówki damy? Czekajcie. Nie, czekajcie, no. To jeszcze muszę te jakieś kubki, duperele. A zdobędę tego milion. Milion kubków jest na świecie normalnie iks de. A jeszcze muszę skończyć dwa piętra. Bo ja już co zrobiłam to salon. Czekajcie. Tutaj to nic jeszcze nie zrobiłam, ale będzie. To tylko musi być... Poczekajcie, bo ja tutaj udekoruję to. To będzie tylko... O, spójrzcie, no.